A tak Bogusz Zygmunt Stęczyński w 1844 roku, kiedy wędrował pieszo po Dolnym Śląsku, opisywał dawną Jelenią Górę. Na dolinie kwiecistej, równej i rozległej, gdzie bystre wody kamiennej do Bobru się zbiegły, gdzie są buki, gdzie brzozy warkoczami wieją, gdzie poważną starością dęby zielenieją, leży miasto, Jelenią Górą nazwane, z porządku i mieszkańców rozmaitych znane, otoczone miłymi owoców sadami, zaszczyca się ratusz rynkiem, świątyniami. Z kart historii miasta. Ziemia Jeleniogórska. Ziemia jeleniogórska oprócz ogromnych walorów krajobrazowych posiada bogate i złożone dzieje. Po raz pierwszy nazwa Jelenia Góra znalazła się w dokumencie z 1281 roku. Powstanie Jeleniej Góry wiąże się z postacią księcia Bolesława Krzywoustego, który miał założyć warowny zamek w 1108 roku na wzgórzu górującym ponad okolicą i obecnie zwanym Wzgórzem Krzywoustego. Wzgórze to znajdowało się w zakolu rzeki Bóbr. Po zamku tym pozostaje tylko ślad w postaci ziemnych obwarowań. Wzgórze to pierwotnie znajdowało się w zakolu rzeki Bóbr. W 1778 roku przekopano kanał, likwidując tym samym u jej podnóża zawiłości koryta rzeki Bóbr. Obecnie kilkadziesiąt metrów biegu rzeki Młynówki jest starym korytem Bobru.
Od strony południowej miasto otoczone jest pasmem wysokich gór zwanych Karkonoszami. U początków dziejów Jelenią Górą władali śląscy Piastowie. W 1392 roku, kiedy to umiera księżna Anna, wdowa po Bolku II, zamyka się piastowski okres dziejów. Na kilka stuleci księstwo jaworsko-świdnickie, a tym samym Jelenia Góra, wchodzi pod wpływ korony czeskiej. Śmierć króla Ludwika, ostatniego z dynastii Jagiellonów na tronie czeskim, w 1526 roku zapoczątkowała okres w dziejach Śląska pod władzą Habsburgów. Śmierć cesarza austriackiego Karola VI w 1740 roku i szybki wybór jego następcy, cesarzowej Marii Teresy, zachęciła króla pruskiego Fryderyka II do wkroczenia na Śląsk i zajęcia go. Walki o Śląsk trwały przez wiele lat. Dotyczy to trzech wojen śląskich i wojny siedmioletniej. Druga połowa XVIII wieku, austriacko-pruska i początek XIX wieku 1806-1807 rok, wojna francusko-pruska. Polską stała się dopiero po II wojnie światowej, czyli od 1945 roku. Śląsk według starej mapy łacińskiej z 1690 roku. Lokacja miasta Jelenia Góra względem rzeki Bóbr według mapy łacińskiej z 1550 roku. Miasto Hirschberg położone na ziemiach niemieckich przed II wojną światową. Po II wojnie jako Jelenia Góra na ziemiach polskich. Miasto posiada wiele zabytków i wspaniałych miejsc widokowych. Położone jest ono pośrodku kotliny nad rzeką Bóbr u zbiegu rzeki Kamienna, tuż na skraju wzgórz Łomnickich.
Położenie miasta na przecięciu się lokalnych szlaków handlowych sprawiły, iż miasto zajęło dominującą pozycję w gospodarce regionu, którą utrzymało do dnia dzisiejszego. Położone w tak pięknym i malowniczym miejscu przy zachowaniu tylu zabytków jest miejscem wielu wycieczek krajoznawczych i poznawczych. Wiadukt kolejowy przez rzekę Bóbr. Widok na miasto z jednego z dachów. Dawny Wilhelmplatz, obecny plac Kościuszki. Widok na miasto z dawnego wzgórza Kavalierberg, obecnie wzgórza Kościuszki. Miasto otoczone było bezwodną fosą głęboką od 4 do 6 metrów i szeroką od 10 do 20 metrów. Nad rowem wznosił się pierścień murów z półcylindrycznymi basztami zaopatrzony trzema bramami. Wspomina się o murze zewnętrznym i murze wewnętrznym. Mur zewnętrzny był gruby około 60 cm i wysoki od 2 metrów do 2 metrów i 50 cm. Posiadał 9 bastej wystających poza linię murów. Międzymurze miało szerokość około od 5 do 6 metrów. Mur wewnętrzny wysoki był na 7 metrów i gruby na 2 metry. Szerokość wszystkich umocnień łącznie z fosą dochodziła do 60 metrów. Mur wewnętrzny zbudowany był z kamienia, zaopatrzony w chodniki dla straży miejskiej i osłonę w postaci zębatych blanków. W odległości co 20-30 metrów znajdowały się półbaszty otwarte od strony miasta. Było ich w sumie 36. W 1759 roku 14 bastej było własnością prywatną, a tylko dwie basteje były określane jako basteje miejskie. Basteja po renowacji. Resztki starych murów obronnych od strony kościoła świętego Erazma i Pankracego.
Jedna z zachowanych bastej i jedna z trzech furt, czyli bram dodatkowych prowadzących z miasta na podgrodzie. Miasto leżało na